A tymczasem ani widu, ani słychu, żadnej informacji. No i czekamy w takim razie na oficjalne ogłoszenie, kto będzie zwycięzcą. No to jest sytuacja, której właściwie nikt sobie nie mógł wyobrazić. pięćdziesiąt osiem i pół w pierwszej serii otrzymał noty za styl Jakub Janda i prowadził o punkt. I prowadził, proszę Państwa, o trzy punkty. A więc Jakub Janda. Jakub Janda. Jakub Janda obok Jiří Raszki jest po raz drugi zwycięzcą turnieju czterech skoczni. Trzy punkty przewagi były przecież, bo dorzucił punkt do dwóch, które były po pierwszej serii. A zatem Bajc cieszył się, bo Jakub Janda. A tu mamy tysiąc osiemdziesiąt jeden, tysiąc osiemdziesiąt jeden. Po pierwszej serii dwa po konkursie, czyli dwa i mamy dwóch zwycięzców. A więc <laughs> uff. No, w tym wszystkim można naprawdę stracić nerwy.